Witam serdecznie w klubie Betonowy Krąg. Za chwilę zobaczycie Państwo walkę na śmierć i życie.
Przepraszam, pana ochroniarza.
Z okazji 100 tysięcy subskrypcji razem z firmą Fortuna, WKDzik i SteelSeries przygotowaliśmy konkurs za blisko 3000 zł. Do wygrania rękawice KSW z podpisami zawodników, sprzęt gamingowy oraz 500 zł do wydania na wkdzik.pl. Jedyne, co trzeba zrobić, by wziąć udział w konkursie, to zasubskrybować mój kanał, zaobserwować na Instagramie i polubić zdjęcie konkursowe. Wyniki 25 maja. Powodzenia!
Pierwsze starcie!
Lukas poczęstował high kickiem Waszkę. Teraz middle go i...
O, Waszka!
Nie, no i sędzia przerwał w kluczowym momencie.
Czemu sędzia nie dał szansy Waszce? Waszka nie odleciał jeszcze!
Waszka był w tarapatach. Tak jest, Waszka był cały czas obecny. Chciał kontynuować ten pojedynek.
Nie odleciał, był na miejscu! Jeszcze chciał walczyć, panie sędzio!
Zastanawiam, dlaczego sędzia przerwał walkę, bo ja nie odklepałem, nic nie zrobiłem, nie znokautował, ja się chciałem bić dalej, więc no nie rozumiem walka, dlaczego została przerwana. To było MMA, a nie boks, ani kickboxing, no jak chciałem się bić dalej, nie wiem, dlaczego to sędzia zrobił. No co no ten, no jak on ma, no wygrał, no co, no jest lepszy, no nie ma co tutaj zbytnio dyskutować, usprawiedliwiać się w jakikolwiek sposób, jestem tylko i wyłącznie zły na siebie, no co tu dużo mówić, no. No, Lukas, no co, no jest lepszy, no co tu dużo, to nie ma co się usprawiedliwiać, no co tu dużo gadać, no.
Papa, o, popa.
Mała czarna nie spieszy się.
O!
O, Marianna już na deskach! Pierwsza akcja nie wyszła Mariannie, ale Marianna tu... Nie, prawda? Kopnięcie, kopnięcie tutaj.
No, niedozwolone jest oczywiście.
Co ty mi tu za jakiegoś głupiego pajaca pokazujesz?
No to jest...
Albo wstajesz, albo cię wyliczamy. Nabrałaś się czegoś? Czas, lekarz! Lekarz, zaraz przyzwalam, lekarz!
Ciężkie tarapaty, no tutaj
Nie, nie, stój, nie, nie, nie chciałaś wstać.
Marianna wariuje.
Nie chciałaś. Lekarz, zapraszam. Teraz już jest za późno, lekarz!
Lekarz, bo Piotr Michalak zapytał się, czy nabrała się czegoś.
No. No tak się zachowuje dziwnie Marianna. Widać, że duże emocje w niej.
Nie, to spokojnie, to tylko pojedynek. A teraz Karolina tam czai się z Marianną. I jeszcze raz Marianna znowu nie trafiła i wleciała w klatkę.
O!
Marianna łapie kolejny punkt minus. Będzie rekordzistką.
Ja ci mówię, to jest normalnie wolna amerykańska Amerykanka.
Panie sędzio, niech pan zostawi Mariannę w oktagonie. Nie, ratownik mówi nie. A więc sędzia mówi nie i to jest pierwszy sukces. Siostry Porzucek po tylu przejściach są zwycięskie. Kto się tego spodziewał? Za przeproszeniem kupony poszły w dół. Nasz AMG, ciężki debiut na razie. Możecie ci, którzy postawili na Bagietę, możecie już państwo ten taniec rozpocząć, bo nie wierzę, że Bagieta przegrał ten pojedynek. Nie wierzę po prostu.
Michał Bagieta Gorzelańczyk!
Ale nie ma tutaj litości ze strony Bagiety.
Tą walkę mianuję dla wszystkich polskich kobiet.
No właśnie, miałeś się zemścić, miałeś pomścić wszystkich, których obrażał w internecie twój rywal. No i to się udało, właśnie to zrobiłeś.
Ja powiedziałem wczoraj, że mam nadzieję, że on coś wytrzyma, żeby za każdą kobietę mu dać w ryj. Nie zawsze wchodziło wszystko, ale ja jestem zadowolony.
Tak, zwracam honor, jednak o teraz szanuję wszystkie Polki i przerzucam się na chłopaków.
Okej, AMG, no już niedługo AMG. Dobra, lecimy.
Do tej walki trenowałem tylko 5 dni. I palę półtora paczki dziennie.
Wszystko jasne, fajek mi zabrakło, bo ja nie palę. Na następną walkę lecą szlugi.
No i teraz, kto zdecyduje się na atak, może wygrać tą rundę.
No to co się tutaj dzieje?
Adrian Cios, o, będzie punkt karny.
<laughs> Chowa się za sędziego, chowa się za sędziego Adrian Cios.
I tutaj ten wskok chyba niezbyt fortunny, tutaj chyba gdzieś od Marianny podpatrzył. Ale tutaj trafił ten jeden lewy sierp, ale zobacz, prezes ustał wszystko.
Przez niejednogłośną decyzję sędziowską zostaje Paweł Prezes Jóźwiak!
Ten pojedynek! Prezes Jóźwiak, a jednak, Bartku!
Don Kasjo, Kasjusz Życiński, rzucam ci oficjalne wyzwanie do walki. Wszyscy mają dosyć, kurwa, oglądania ciebie w tych śmiesznych balonach. Zakładaj prawdziwe małe rękawice, formuła MMA, klatka rzymska i chcę z tobą wyjaśnić to po męsku. Obraziłeś mnie, zdradziłeś mnie, obraziłeś moją kobietę, przekroczyłeś wszystkie granice. Dla dobra biznesu nie będę publicznie prał brudów, chcę to po męsku załatwić z tobą jak mężczyzna z mężczyzną.
Kasjo, prezes na horyzoncie, a ja jeszcze raz wielkie brawa, zwycięzca pojedynku, Paweł, prezes Jóźwiak!
To był mój last dance, moja ostatnia walka we frikach. Wrócę tylko na jedną walkę, Good Boysi kontra Mariusz Pudzianowski, tak to w klatce więcej mnie już nie zobaczycie. I to wszystko, ja co, wracam, idę spać, regeneruję się, bo za 3 dni wyprowadzam się na Cypr i już tu nie wracam. Siemano!
Ale wstał, wstał, wstał.
Pierwszy Ronin wyeliminowany. Drugi Ronin chyba też.
Oj, no ewidentnie nie chcą tam być panowie. Wymieniani są.
Nie. Płynnie, płynnie.
Tak.
Ten też wygląda groźnie.
Powiedziałeś? A umiesz liczyć do czterech, to się nie odzywa.
No i czy Taazy będzie chciał szybko ich wyeliminować, czy pójść na przetrwanie?
O! Ależ zaciekłość! O! Nie wiem, czy to państwo widzieliście. To był po prostu Thunder Kick!
Czy oni się tylko turlają?
No i o to chodzi, tak.
Ostatnie 10 sekund.
Zobacz pan to, pajacowanie jakie.
<laughs> Nie, to nawet dobre jest. Jak to się nazywa?
Wrestling, panie Boczek, to jest wrestling normalnie.
W co?
Nie w co, tylko amerykańska wolna amerykanka, panie Boczek.
Bezpieczniejsi.
Oj, Taazy.
Słyszysz, jak mówisz to? Słyszę. No i stop.
Do kąta, do kąta.
Zwycięzcą zostaje Kamil Taazy Mataczyński!
Jak eliminowałem w ogóle jednego, to wchodził świeży. I był jeden zmęczony, a drugi był świeży. I to było najbardziej zgubne, bo jednak wchodził ci gościu, który jest świeży, a drugi był zmęczony. To drugi uwagę mi odwracał, a ten, co miał siłę, łupał mnie z całej siły. I to było najbardziej, tego mnie przemyślałem, że będzie motyw właśnie, gdzie będzie jeden zmęczony, a drugi będzie świeży. To lepiej, żebym w ogóle nie nokautował. Ale trzeba dać widowisko dla widzów, bo to się liczy przede wszystkim, nie sama wygrana, bo mógłbym spierdalać cały, cały czas i w ogóle nie walczyć, tylko uciekać. Ale trzeba nokautować, trzeba walczyć, bo to o to chodzi we free fightach.
W lewym narożniku zobaczycie Państwo zapomniany przez Boga i ZUS. Oto on! Mortal Kombat! Postrach barów mlecznych.
Tatuś, to jest wielki mistrz, wiesz jaką on kasiorę na tym czepie?
Za co?
No jak to za co? No za to, tatuś, no za to, no.
Przeciw słynnemu wyrywaczowi rent i emerytur, bezlitosnemu pogromcy starego portfela. Oto on, ponury Grabarz!
No widzieliśmy, że plan Natana był jasny. Łapać cały czas, wykorzystywać tą różnicę dystansu, łapać cały czas lewym prostym dystans. No i widzieliśmy tutaj, że miał już problemy w trzeciej odsłonie Kraken, aby odpędzić się od napierającego Jacka Murańskiego. To widzieliśmy, że
Nie, Murański więcej mocnych ciosów trafił.
Niejednogłośną decyzją sędziowską to starcie zwycięża Natan Kraken Marcoń!
Nie chciałem walić sierpów, żeby go nie nokautować. Chciałem mu paskudny ryj Fraglesa trochę tylko rozwalić jeszcze bardziej. No.
Chłopak, który uciekał, sędzia w ostatniej chwili odwołał, bo skończyła się runda, odwołał mu punkty karne za ucieczkę. No nie, ale co tu komentować? Już każdy widział walkę. Jeżeli prezes przychodzi do mnie po walce i mówi, przepraszam Jacek, takie są ustalenia kontraktowe, no to dla mnie jest wszystko jasne. No.
Nie byłem, tak nie powiedziałem.
Ja nie mówię o tobie.
Co to było w ogóle? Was? Mi kibicować, kurwa? Tu widzę, kurwa, że w moim narożniku się coś ludzie, kurwa, bili. Odwróciłem się, widzę, Widzę się, że w moim narożniku się biją ludzie, stary.
Kasjo z Jóźwiakiem się bił. Bo tam były różne głosy, że to ty zaatakowałeś.
Nie, to on mnie pierwszy uderzył. Nie, ja chcę z nim walczyć, nie chcę gadać, kurde, ja jak powiedziałem, klatka rzymska, MMA i tyle, ja kurde i chcę to wyjaśnić po męsku, bo nikt mi tak nie zaszedł za skórę, po prostu zdradził mnie i tyle, to tak się dzisiaj zachował, to masakra, nie? Ja go miałem za przyjaciela i tak dalej, mnie zdradził, bo się pokłócił z Anią, po pół roku zrobił gówno burzę w internecie, wciągnął to moją kobietę, zaczął publicznie prać brudy i tyle, no.
Do mnie dwukrotnie powiedział, że mi gardło, no to mówię lepa, bo nie będę kurwa tolerował takich, co mi mówią, że mi gardło, zaraz go mogę do i tyle.
Skąd tyle odwagi u niego, jak myślisz?
Już ci powiedziałem, jakbyś słuchała, to byś wiedziała. Po alkoholu i po...
A wcześniej jak wy w ogóle do siebie, jakby jaki mieliście kontakt?
Jak powietrze też, jakbyś słuchała, też byś wiedziała. Jak się Kazik kurwa we mnie odpali z dawnych lat, no to go zdeptam tak, że kurwa wyląduje chuj wie gdzie.
Czyli będziesz chciał tutaj zakończyć jego karierę wtedy właśnie?
Nie mówię, że będę chciał, jak będziesz słuchała, to będziesz wiedziała, czego ja chcę.
Skądżeż mi tu cycu ich wynalazł, co?
Chodzili sobie po podwórku koło śmieciów, to poszedłem, zapytałem, czy by za piwko nie przyszli powalczyć. Wszyscy chcieli.